Przez jakie H pisze się druh? Teraz byłem mistrzem ortografii, teraz nie mogę tego skopać. Przez samo H.
Przez jakie U pisze się pszczółka? Przez U kreskowane.
Jeżyna pisze się przez ży z kropką.
Myślę, że się pisze hiacynt przez samo H.
Moździerz przez RZ. Dobrze.
Od ponad 20 lat jesteśmy wyłącznym dystrybutorem marki Pilot w Polsce. Marka Pilot to, jak wszyscy wiedzą, artykuły piśmienne. Staraliśmy się zrobić akcję, która będzie promowała pisanie, szeroko pojęte pisanie. Oczywiście najbardziej chodzi nam o odręczne pisanie.
Postanowiliśmy promować piśmiennictwo przez obłędne dyktando, bo to łączy się jedno z drugim.
Parę lat temu wprowadziliśmy na rynek długopis wymazywalny pod brandem Friction, który pozwala nam w bardzo łatwy sposób unikać pomyłek, unikać błędów, dlatego że w bardzo łatwy sposób możemy je po prostu poprawić. I wspólnie z agencją Moon Media zdecydowaliśmy się przeprowadzić akcję O!Błędne Dyktando. O!Błędne Dyktando dzielimy na dwa etapy. Pierwszym etapem jest wersja online. Dzieciaki muszą napisać dyktando w internecie.
W obłędnym dyktandzie online przez te 3 lata wzięło udział prawie 50 tysięcy ludzi.
Co roku, bo to już jest trzecia edycja Obłędnego Dyktanda, wybieramy najlepszą grupę do finału.
Dla mnie to było obłędne doświadczenie, obłędne dyktando, bo pierwszy raz zdarzyło mi się, że dyktowałem dyktando i to dla wymagającej widowni.
W tym roku jako Pilot obchodzimy swoje stulecie, dlatego chcieliśmy, żeby ten show, który robimy, który miał towarzyszyć Obłędnemu Dyktandu, był duży po prostu. Chcieliśmy zrobić coś z pompą, że tak powiem kolokwialnie. Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji dla wszystkich dzieci w wieku szkolnym.
Zaprosiliśmy Legię Warszawa z całą ekipą, mogą dzieci spróbować pograć w piłkę, w siatkówkę.
W strefie bezbłędnej Warszawy najbardziej podobała mi się sekcja ta fizyczno-chemiczna.
Też mi się podobały rowery, atrakcje, jakieś roboty, scena, dobra muzyka.
Są szkoły językowe, jest szkoła pływania, jest Egurrola Dance Studio. To wszystko po to, żeby jakby zachęcić dzieci do też jakiegoś kreatywnego spędzania czasu, nie tylko siedzenia przed komputerem, ale wyjścia gdzieś, spróbowania czegoś innego. Zaprosiliśmy do współpracy influencerów. Jest to grupa ludzi, która bardzo szybko zdobywa zasięgi, bardzo, bardzo łatwo docierają do tych naszych odbiorców, dlatego zdecydowaliśmy się ich zaprosić.
Influencerzy, jak tylko pojawili się tutaj za mną w Pałacu Kultury, od razu byli otoczeni grupą dzieci, młodzieży, która chciała sobie robić z nimi zdjęcia, zaśpiewać coś z nimi, czy po prostu porozmawiać.
Przyjechałam tu, żeby spotkać się z innymi tiktokerami, a przede wszystkim z Kingą Sawczuk.
I jest naprawdę mega, ta atmosfera jest taka przyjemna, dużo ludzi do mnie podchodzi, co bardzo, bardzo mnie cieszy.
Wydarzenie mega mi się podoba, jest pełno ludzi, mogę sobie porobić zdjęcia z fanami.
Jest ogólnie mnóstwo osób strasznie różnych, bo są też starsi, są też młodsi.
Spotkałem się z youtuberem Shio, zrobiłem sobie też z nim zdjęcie i to było moim zdaniem fajne spotkanie.
Jest mega dużo ludzi, jest mega fajna atmosfera i jest dużo moich fanów, jest super.
Event mi się bardzo podoba, niesamowite jest stoisko z klockami Lego, jest pełno balonów i przyszło bardzo dużo fanów TikToka i pilota.
Wzięłam udział w obłędnym dyktandzie, ponieważ uważam, że jestem dobra z ortografii i chciałam spróbować swoich sił w jakimś większym konkursie niż takie szkolne bądź po prostu międzyszkolne.
Od 3 lat biorę udział w tym jakże wielkim przedsięwzięciu. Naprawdę jest to ambitne przedsięwzięcie.
Według mnie warto uczyć się ortografii, to się przydaje bardzo w życiu, kiedy piszemy różne ważne teksty, na przykład, nie wiem, chociażby życiorys do pracy.
Mamy smartfony, mamy komputery, panuje ogólne jakby rozleniwienie i ekonomia języka. Także takie eventy, jakie tutaj nam zaproponował pilot, naprawdę pomagają rozwijać i dbać o ten język polski.
To jest trudne dyktando i ja jestem pełen podziwu, że tak duża grupa młodych ludzi bierze w nim udział i że gdzieś tam, wcale nie z tyłu głowy, a głęboko w sercu, ma taką potrzebę dbałości o poprawność języka polskiego również w piśmie.